Kochani, chciałbym podzielić się pewnym słowem, które mówi Jan Chrzciciel: ja was chrzczę wodą ku upamiętaniu, ale ten, który po mnie idzie, jest mocniejszy niż ja. Jemu nie jestem godzien i sandałów nosić. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. A sam Pan Jezus w Dziejach Apostolskich mówi: Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach ochrzczeni będziecie w Duchu Świętym. Kochani, to jest to, co mnie dotknęło ostatnio. Na nowo ożywia. Ja nie mówię o nowonarodzeniu z Ducha Świętego, ale o zanurzeniu w Duchu Świętym. Potrzebujemy tego, bo On jest źródłem Bożej mocy. To ze względu na tegoż Ducha Świętego Jezus miał moc. To imię Jezus czyni cuda. Kochani, kiedy się nawrócili w Efezie uczniowie, Paweł pyta ich, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy uwierzyliście? A oni nawet usłyszeli takie, powiedzieli, nawet nie słyszeliśmy, że jest Duch Święty. Jak więc zostaliście ochrzczeni? A oni rzekli chrztem Janowym. Paweł zaś rzekł, Jan chrzcił chrztem upamiętania i mówił ludowi, żeby uwierzyli w tego, który przyjdzie po nim, to jest Jezusa. A gdy to usłyszeli, zostali ochrzczeni w imię Pana Jezusa. A gdy Paweł włożył na nich ręce, zstąpił na nich Duch Święty i mówili językami i prorokowali. To nie jest Dzieje Apostolskie, to nie jest księga historyczna tylko, ale opisująca relację Kościoła z Bogiem. Kościół, który żył dla Jezusa. Kościół, którym przodował Duch Święty. I Dolina Wyschłych Kości, Ezechiela 37 rozdział mówi, tam jest o ciele. W Starym Przymierzu ciałem był Izrael, w Nowym jest nowy Kościół. Możemy być ciałem Chrystusa, ale jeżeli nie jesteśmy zanurzeni w duchu, nie będziemy w pełni użyteczni dla Boga w Jezusie. I tu jest jasno napisane to, co przeczytałem. Moi drodzy, potrzebujemy Ducha Świętego na nowo przyjść, podłączyć się do źródła mocy zasilania. Nie chwilowo, być cały czas podłączeni, kim jest Duch Święty, bo to nie jest tylko moc, ale On jest źródłem mocy. Moi drodzy, potrzebujemy być spragnieni. Jeżeli nie mamy pragnienia, nie czujemy pragnienia, to z nami jest źle. Potrzebujemy wołać jak w Dolinie Wyschłych Kości. Potrzebujemy wołać jak łania na pustyni. Wody, wody. Jeżeli nie czujesz, nie czujemy tego, to znaczy, że jeszcze nie jesteśmy gorliwi, zapaleni dla Boga. A diabeł chce dzisiaj uśpić Kościół, aby sobie przychodzić, dajmy na przykład, w piątki, w środę, w niedzielę i dobrze nam jest. Ale Bóg nie chce, żeby nam było dobrze. Pamiętacie, jak Pan Jezus był na górze przemienienia, byli apostołowie? Dobrze nam tu być, mówi Piotr. Rozbijmy trzy namioty. Tobie jeden, Mojżeszowi, jeden Eliaszowi. I nagle przerwał mu głos z nieba, wskazując na Jezusa. To jest mój Syn umiłowany, którego sobie upodobałem. Jego słuchajcie. Dobrze nam tu być, ale to nie jest cel. Celem jest Jezus, moi drodzy. Celem jest zanurzenie w Jego duchu. Bóg chce nas prowadzić na wyższy poziom wiary i zaufania.
Kościół w dziejach apostolskich to był Kościół apostolski, który miał relację z Bogiem, a nie był religijny. Normalnie słyszeli. Oni mówili, Duch Święty odpowiadał. Duch Święty mówił, oni odpowiadali za tym, co Duch Święty mówi i szli z Duchem Świętym przez życie. Moi drodzy, potrzebujemy nie tylko się modlić do Boga, do Ducha Świętego, ale z Nim rozmawiać. Nie tylko zrobić jakiś paciorek, odmówić, ale rzeczywiście mieć relację z Duchem Świętym. Ja to wiem, że jest to do mnie też słowo. Jeżeli nie będziemy zanurzeni w obecności Ducha Świętego, szatan nas prędzej porwie. Nie znaczy, że nie będziemy atakowani, ale będziemy mieć moc i siłę przeciwstawienia się mocom ciemności. Kiedy jest Duch Święty w nas, a my w Nim. Nie mówię do odrodzenia, bo my już są odrodzeni, którzyśmy przyjęli Jezusa, oddali Mu swoje życie. Ale potrzebujemy chrztu w Duchu Świętym, który otwiera nam drzwi do darów duchowych zapisanych w 12 rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Daje nam możliwość chodzenia, jak to mówi Pan Jezus, po wężach i skorpionach i po wszelkiej nieprzyjacielskiej potędze. Zanurzeni, ochrzczenie znaczy zanurzeni w Nim, bycie w Nim, w Bożym Duchu. To Duch Święty daje ci widzieć to, co jest fizycznie niemożliwe do zobaczenia. To Duch Święty pokazuje, kto jest, jaki duch przychodzi do Kościoła. Bez Ducha Świętego szatan może nas zwieść, udając nawet Boga, nim nie będąc. Ale jeżeli mamy Ducha Świętego, on ci pokaże, że tam za tą kazalnicą, czy tam cytujący Biblię, jakkolwiek to zwał, to nie jest Bóg, ale szatan w postaci anioła światłości. Moi drodzy, to nie tylko jest dla pastorów, ale dla was, dla nas wszystkich. Potrzebujemy wszyscy być zanurzeni. Potrzebujemy mocy, potrzebujemy darów, potrzebujemy się rozwijać, ale Duch Święty jest to ten, który może ci to dać. Nie bójmy się iść do przodu. Nie bójmy się prorokować, modlić się na językach. Nie bójmy się uzdrawiania chorych. Nie bójmy się, jeżeli trzeba w imieniu, autorytecie imienia Jezus gromić. Nie bójmy się iść wyżej. Nie chodźmy tylko po kostki, po kolana, po pas, ale jak w tej rzece w Ezechiel, o której pisze 47 rozdział, od 3 do 5 wersetu. Dajmy się porwać tej wirze Bożej rzeki, bo Jezus mówi, jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije, a wtedy z wnętrza rzeki wody żywej wypłyną z twojego wnętrza, jeżeli będziesz wierzyć tak, jak uczy Słowo Boże. Potrzebujemy, moi drodzy, przeczytajcie każdy z was Dzieje Apostolskie. To nie jest tylko opis, tyle może Bóg. To są tylko niektóre opisy, co Bóg czynił i co dzisiaj może uczynić. Dzieje apostolskie to powinien być dzisiejszy Kościół. Kościół, który chodził z Bogiem. Kościół, który pościł, który postanowiliśmy, bowiem Duch Święty i my, apostołowie mówili. Czyli najpierw Duch Święty, byli połączeni z Duchem Świętym, postanowienie Ducha Świętego. A dzisiaj często jest tak, że jakaś rada kościelna coś postanawia zamiast Duch Święty.
Moi drodzy, my jako ta maleńka grupka dzisiaj i nie tylko potrzebujemy mieć rację. Czasami nie wiemy, co zrobić. Ja nie wiem, dużo rzeczach nie wiem, co robić. Ale dzisiaj mi Pan Bóg pokazuje, Dzieje apostolskie poczytaj. Zobaczysz, co robić. Jeżeli wejdziesz w tą relację, co mieli ci apostołowie, będziesz wiedział, co robić. Czasami nie wiemy jak i co mamy się modlić, pamiętacie? A ja wam przeczytam list do Rzymian, 8 rozdział. I tu jest piękne słowo, które Bóg nam dzisiaj daje. Podobnie i Duch wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy. Czyż nie? Czy nie macie tak czasami, że nie wiecie, jak się o to modlić? Trzeba powierzyć Panu, ale tu Duch Święty jest. Popatrzcie się. Duch wspiera nas w niemocy naszej, naszej słabości. Nie wiemy bowiem, o co się modlić i jak należy, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. Znowuż wskazówka na Ducha Świętego, bracia i siostry. On jest, On chce być, a ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. Duch Święty zna twoje potrzeby i moje. On nie spełnia naszych zachcianek, ale nasze potrzeby. Duch Święty chce w nas być dzisiaj, bracia i siostry. Potrzebujemy się na nowo rozwijać. Duch Święty to nie jakaś trzecia osoba na podium w sporcie jak masz, ale to jest jeden prawdziwy Bóg, bo Bóg jest Świętym Duchem. I On jest, objawił się w Jezusie. On jest dzisiaj tu wśród nas. Jezus mówi, gdzie dwóch lub trzech w imieniu moim się gromadzi. Ja jestem. Ja jestem, my to wiemy, ale my często to traktujemy jako literą zapisaną na kartkach, a to ma być napisane w naszych sercach. Bo Duch Święty jest, ale On mówi, ja chcę być w was. Ja nie chcę, żebyście byli tylko, mówi Duch Święty, zrodzeni ze mnie, ale we mnie zanurzeni. Nie, wiecie, religia chrześcijańska zabija, litera zabija, prawo zabija, ale duch ożywia. Paweł do Koryntian napisał, jak czytasz tą Biblię? Bo jeżeli czytasz ją jako literki, to one tylko będą literkami w twoim życiu, nic nie wnoszącymi. Ale jeżeli ją czytasz z osobą Bożego Ducha Świętego, to to słowo jakby wskakuje w ciebie. I ty patrzysz i widzisz, zaczynasz widzieć, zaczynasz słyszeć głos Boży. Nie traktujmy to jako tylko Biblię, jakąś taką książkę religijną, ale rzeczywiście, jeżeli czytasz ją z obecności tego, który inspirował tych autorów, czyli Duch Święty, zaczynasz, chcesz być inspirowana, czy inspirowany do tego. Duch Święty zaczyna ci objawiać. Nie znaczy, że to, co zobaczysz, będzie dla ciebie wygodne, ale najlepsze. Może będziesz chciała się, czy chciał podzielić z kimś, będziesz niezrozumiałym człowiekiem, bo Duch Święty nie działa w ciele, w sensie cielesnych zmysłów. Drodzy, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, ale On nas chce od środka prowadzić. Duch Święty chce się wylewać z nas na innych.
Duch Święty chce przez ciebie mówić. Duch Święty chce przez ciebie się manifestować. Duch Święty chce dzisiaj, popatrzcie się na nas jest, jak przez każdego by się manifestował, to tu jest tornado, atom to jest nic. To sąsiedzi podskoczą nade mną, a pode mną poczują, że tu ogień. Tak powinno być. A czemu tak nie ma? Bo jeszcze w nas mało Bożego Ducha. Bo musimy się poddać procesowi wypalania, musimy się poddać temu, że Duch Święty chce jak w tej szklance się przelewać z nas na innych. Drodzy, ale czasami jest tak, że postępujemy cieleśnie. Pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział i trzeci rozdział mówi o podziale w korynckim kościele. Czy nie dlatego, że postępujecie w ciele? Tam jest napisane. Czemu jest podział w kościele, w zborach? Bo nie żyjemy w duchu Chrystusowym. Niedawno z Heniem rozmawiałem. Tak Heniek mówił, że Ojciec i Syn mają jednego ducha, my doszli do wniosku. I to jest Duch Święty. I między Ojcem a Synem nie ma podziału, jest jedność. I Pan Jezus modlił się w arcykapłańskiej modlitwie, abyśmy byli jedno jak my, aby byli jedno jak my, Ojcze. A Paweł do Rzymian napisał, na wzór Jezusa Chrystusa bądźcie jednego myśli, jednego zdania. Gdyby my wszyscy mieli tego jednego ducha, to byśmy byli tak scaleni, że jeden naprawdę by chciał ogień za drugiego rzucił. Nie chodzi o mówienie. Bo o tym pisze Jan apostoł, że mamy być tak, że nawet poświęcimy życie dla kogoś, żeby go ratować. Nie chodzi, że dzisiaj byśmy deklarowali, ale to jest ten jeden duch. Duch Święty, Duch miłości, a nie, że nie idę do zboru, albo że jestem w tym kościele, ale jest tam ktoś, który też jest częścią tego kościoła, ale dla mnie jedni dla drugich myślą lepiej, żeby kogoś z nas tu nie było. A kto będzie z niebem, to ktoś tam nie wejdzie. To nie jest Duch Chrystusowy. To jest duch zmysłowy, to jest demoniczne. Moi drodzy, Duch Święty oddziela kłamstwo od fałszu, prawdę od nieprawości. Moi drodzy, jeżeli chcemy iść z Duchem Świętym, to wszystko to wyjdzie na wierzch. W nas. Nie u ciebie. U mnie. Każdy indywidualnie będzie osądzony i przekonany przez Ducha Świętego. Czy to wierzymy, czy nie. Na ile się poddajesz temu, na tyle będziesz uświęcany. Jak to wygląda, zależy od nas, nie od Boga. Bóg Duch Święty już dzisiaj nam mówi, ja chcę mieć z tobą relację. Usuń wszystko to, co stoi na przeszkodzie. Zauważcie, jak Pan Jezus wskrzeszał Łazarza, to powiedział do tych, co byli obok, usuńcie ten kamień. A przecież Jezus nie musiał nikogo prosić. Na myśl nawet, bez słowa, by kamień się usunął. Ale mówił, wy usuńcie, a wtedy zobaczycie wielki cud, zmartwychwskrzeszenie. Chcesz oglądać cuda Boże? Usuń kamień, który stoi na przeszkodzie w relacji z Bogiem. Ja nie wiem, jaki to jest kamień. Bóg, Duch Święty wie, jaki to jest kamień i jakiej wielkości. Wystarczy, że masz mały kamień w bucie, a on cię ugniata. Czy dobrze się chodzi?
A potem płaczesz, bo cię boli. No to weź, zdejmij ten but i wyrzuć ten kamień, a nie biadur. Tylko weź i zacznij. Panie, odrzucam wszystko, idę za Tobą. Powstaję. Duch Święty, bądź mi przewodnikiem. Drodzy, no co tu więcej trzeba powiedzieć? Kochani, Duch Święty chce być naszym przewodnikiem. A ten to Duch świadczy, że duchem naszym wespół, że dziećmi Bożymi jesteśmy. A jeśli dziećmi, to i dziedzicami Bożymi. Dalej czytamy, nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni. Strach jest duchem niewoli, a Duch Święty jest duchem odwagi. Jak w dzisiejszym świecie możesz być odważny, jak puścisz pudło, internet, telewizor i się straszą wojną, przed tym wirusem. Znowu za chwilę, jak to się wycichnie, jeżeli ucichnie, wymyślą coś. Jeżeli będziemy się karmić z źródła, którym jest Duch Święty, który jest tu nazwany duchem odwagi, to pomimo tego będziemy zwyciężać. Bo każdy z nas wie, co to znaczy bać się. Ja nie wierzę, że nikt nie doświadczył strachu. Jako już wierzący w Chrystusa. Dlatego tym bardziej potrzebujesz, ty i ja potrzebujemy Ducha Świętego. Dzieje apostolskie to jest przykład Kościoła chodzącego w mocy. Nie bez problemu. Cień przechodzącego Piotra to nie jest historia, to jest potężny Duch Święty. Na imię Jezusa demony ustępowały, ponieważ w tym imieniu Jezus był Duch Boga. A Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam na wieki. Nie podlegający okresowi czasu, ani nie jest zamknięty przestrzenią. On nie starzeje się. On jest dzisiaj taki sam. I On chce, żebyśmy tak wierzyli w Niego. I z takim Bogiem mieli relację. Nie z Boziem Jezuskiem, ale potężnym Bogiem, który trzęsie wszechświatem. Który jest miłością, ale zarazem ogniem trawiącym. Który jest kochający, a zarazem grzechu nienawidzący. To jest Duch Święty, który wypala, naszego ducha uświęca. Kochani, bądźmy ludźmi, którzy pragną zanurzenia w Nim. Pragną być dalej w Duchu Świętym. Wiecie, dzisiaj internet niesie nam różne kazania i wykładowców, ale możesz słuchać wiele rzeczy. Jeżeli nie masz relacji, nie mamy, ja nie mam relacji, to będę chodził jak ślepy po omacku, szukając drogi wyjścia. Od ściany do ściany się obijając, bo nie widzę. A Duch Święty jest tym, który daje jak oko, daje widzieć. Jest tym wzrokiem. On ci pozwala widzieć przez ciebie. Ty widzisz, bo Duch Święty to jest tym. Ty słyszysz głos Boży, rozeznajesz pośród wielu. A to się rodzi z relacji z Duchem Świętym. Chrzest w Duchu Świętym to nie jest tylko, że jest do pewnego etapu. To jest jak rzeka bez dna albo ocean bezkresny. Potrzebujesz ciągle być zanurzony w obecności Bożej. Do tego dzisiaj nas Duch Święty zachęca. Drodzy, żebyśmy nie byli zadowoleni sami siebie, żebyśmy nie stali się letnimi Nie wiem, jakimiś tam, se dodajmy, chrześcijanami z tego czy innego kościoła. Ale jest najgorszy stan, jeżeli mówisz, jestem zbawiony, wszystko mam, nic mi nie trzeba. Tym bardziej trzeba się upamiętać, bo Duch Święty przychodzi, bo Jezus nadchodzi. Jeżeli nie weźmiemy, nie będziemy wołać, Duchu Święty stąp, to czasami może nami zatrząsnąć, ale to będzie uzdrawiające, bo szatan będzie podbierał, zabierał, zwodził kogo? Kogo ma Pan Jezus mówił, uważajcie, żeby was kto nie zwiódł. Świat? Przecież on jest sam z jednym zwiedzeniem i zwodzi. To jest do wybranych. Dlatego Duch Święty w dziejach apostolskich to duch dzisiejszych czasów dla nas wszystkich w Jezusie. Potrzebujemy tego. Nie budujcie wiary na mnie, na pastorze, na kościele. Nie stwórzmy guru w postaci internetowych kaznodziejów, ale niech Duch Święty będzie tym przewodnikiem na czele. Wiecie, Duch Święty nigdy nie uwielbiał siebie, ale Jezusa. Jeżeli na jakiś kaznodziej jest Duch Święty, on nigdy nie będzie gwiazdorem, tylko sługą Bożym i ty będziesz to wiedzieć. A Antychryst przyjdzie pod pozorem znaków i cudów i będzie skoncentrowane to na nim. On będzie uwielbiany przez ludzi. Powiem, dzisiaj w chrześcijaństwie też to będzie, że będą charyzmatyczni kaznodzieje, którzy będą Biblię cytować i będą ich niczym papieża na lektykę nosić. W naszych kręgach. Moi drodzy, to nie jest Duch Święty. Człowiek z nieba, słyszeliście historię? Który jest film, jest książka, on tu był, ja był prześladowany z Chin, ale dzisiaj też są prześladowani. Oni, pastorzy w Indiach nie dostają nagrody za to, że są, ale są przepędzani, mordowani, ale mają w górze. Oni nie są szanowani. A my dzisiaj mamy taką możliwość, że jesteśmy super fajnie wszystko. Kochani, dostałem niedawno filmik w Kentucky, jakieś przebudzenie jest. I z pastorem oglądałem to wczoraj, bo kilka godzin cały czas leci nabożeństwo, non stop, dzisiaj też patrzyłem. Ja nie mówię, że to nie jest przebudzenie. Może i jest, ale już nie jestem taki jak kiedyś. Bo przebudzenie rodzi się w twoim i moim sercu od pojedynczej osoby. Obudź się, który śpisz i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. To jest Efezjan bodajże 5, 12-14. To jest przebudzenie, które z jednostki tworzy tłumy ludzi przychodzących do Jezusa. Ale przebudzenie jest wtedy, kiedy jeden pojedynczy człowiek zaczyna się nawracać, odwróca się od grzechu, zmienia się życie. To jest przebudzenie. Dzisiaj tu może być przebudzenie. W twoim sercu, w moim sercu. Razem tworzymy potężny ogień przebudzenia, ale bez Ducha Świętego to jest niemożliwe. Bez poddania się Jego boskiej osobie, bez wołania o Niego, bez proszenia Go, jesteśmy martwymi chrześcijanami, mającymi imię, że żyjemy, a jesteśmy martwi, od których cuchnie Jezus. Bóg mówi, ja was nie znam. Ale Jezus nas chce znać. Amen?
Amen.
Duch Święty jest z nami, Duch Święty chce być w nas, przewodnikiem naszym. Amen.